Co to jest wartościowy czas dla związku? Ostatnio padło do mnie takie pytanie. Powiem tak, wyobraźmy sobie, że chodzi nie o związek, tylko o rodzinę z dziećmi. Jaki będzie wartościowy czas z dziećmi? O co tu będzie chodziło? No o to, że robimy coś razem, jesteśmy razem, jesteśmy skupieni na tym, co robimy razem, a nie na przykład rodzic siedzi w komórce. To jest dla każdego jasne, prawda? Że zaspokajamy wtedy tą potrzebę bycia razem, potrzebę tam dla dziecka, żeby ono czuło się kochane, że dajemy mu czas, uwagę i tak dalej. I to wzmacnia tę więź i relacje. No to tak samo jest z wartościowym czasem dla związku. To jest coś, co robimy razem i czujemy się przez to wzmocnieni, nasza więź jest pogłębiona, dajemy sobie nawzajem uwagę, czas, energię, okazujemy sobie miłość, okazujemy sobie czułość. Dla niektórych to jest wspólne rowerowanie, dla innych się przytulanie, a dla innych coś jeszcze innego, ale to jest konieczne do życia.